To, że jesteśmy Kościołem Boga, przekłada się dalej na to, że jesteśmy powołani. Kiedy Bóg nas pociąga do siebie we wierze, to nas powołuje. Paweł, słyszeliśmy, jest powołany na apostoła, ale wszyscy Koryntianie są powołani do świętości. Są powołani do świętości. Ta świętość należy rozumieć bardzo prosto. Są powołani do tego, żeby przynależeć do Boga. Nie? Jest wielkie miasto Korynt i z tego miasta Bóg powołuje ludzi, co do których chce, by byli Jego własnością. By byli Jego własnością. O których może powiedzieć, to są moi ludzie. I tak jest zawsze w miejscu, gdzie powstaje Kościół. Nie? Jest miasto, jest Łódź, jest dzielnica i Bóg ma w tym miejscu ludzi, którzy są Jego. To jest, to jest powołanie, ku któremu trzeba ciągle rosnąć. Jest taka stara zasada chrześcijańska: stań się tym, kim jesteś. Stań się tym, kim jesteś. To możecie do siebie przyłożyć w każdym stanie swego życia, nie? Fajne siostry zakonne. Stań się tym, kim jesteś, nie? Jesteś siostrą zakonną, to nią bądź. Nie? Fantastyczni księża. Tak? Stań się tym, kim jesteś. Jesteś kapłanem, to nim bądź. Jesteś ojcem, jesteś matką, przepiękne. Stań się ojcem, stań się matką. Bądź tym, kim jesteś. Bądź, stawaj się tym, kim jesteś. Możesz się stawać coraz bardziej tym, kim jesteś. Jesteśmy powołani do świętości, do tego, żeby być własnością Boga, żeby do Niego przynależeć. Stań się święty. Stań się święty. Bądź własnością Boga coraz bardziej, coraz bardziej. Co cię odróżnia od, od sąsiadów? Co cię wyróżnia z ludzi, z którymi pracujesz? Co cię wyróżnia spośród ludzi, z którymi jesteś na wypoczynku? Co cię wyróżnia? A to, że jesteś święty. To, że należysz do Boga. Jesteś Jego własnością.